Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony FabCio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z WoWa. Jesteśmy w ekranie logowania, bo chciałem wam pokazać kilka tam, znaczy kilka, no postać znowu jedna doszła, bo mamy tak DK'a, mamy Monka, mamy Paladyna, mamy Huntera i mamy Rogue'a. Więc Rogue doszedł, była to kolejna postać i kolejną będę robił i jest to druidka, będzie ona w Bumkinie, bądź w Resto, jeszcze dokładnie nie wiem, ale chciałem mieć druida właśnie takiego. No i potem będzie Warrior, na którym już mam heirloomy i Warlock. Niepotrzebnie robiłem tutaj te postacie, ale no niestety wyszło jak wyszło. Nie da się ich teraz usunąć, bo wiadomo, na Pandarii nie ma skrzynek, a z tego powodu, że jest dziesięciolecie WoWa, dostawaliśmy tego pieska takiego, peta. No i co? No i wychodzi na to, że nie mogę usunąć, bo nie mogę tego wyciągnąć ze skrzynki, więc jest troszkę lipa. Logniemy się na DK'a i zobaczymy, co tam ciekawego słychać. Ogólnie moimi dwoma postaciami to jest Hunter i DK. DK miałem wbite 1700 rata, teraz już mam 1200? Chyba jakoś tak. Naprawdę żal straszny, ale tak to jest, jak się pisze na tradę, że chce się z kimś bić kapa i pisze mu się, że minimum 1700. No i może wyskakuje jakiś gość, co ma 1700, ale ogólnie nie wyglądało to wszystko za dobrze. Dobra, przede wszystkim co chcę zrobić, to nie interfejs, tylko system, sound i troszeczkę... Patrzcie, mam na 44%. Nie wiem, jak wy mnie słyszycie, ale... I dźwięk z gry, jak słyszycie. To mogę zgłośnić na high, na high, na high. Mogę dać nawet na 90%, byleby nie zagłuszać ze wszystkiego innego, co się dzieje na świecie. Oj, pięknie lagi, uwielbiam to, ale nic na to nie poradzę. Muszę zmienić ten tasak na ten sword, który miałem wcześniej, taki jak jest na Paladynie. No, on jest troszkę straszny. Weźmy w ogóle sobie resursy. Ładnie 260. No i hearthstone'ujemy się. Właściwie nie wiem, co będziemy robić. Może pójdziemy na jakieś BG. Myślę, że to nie będzie zły pomysł. Dzisiaj sobie nagramy luźne BG. <clears throat> W ogóle mam nadzieję, że nie ma takich ogromnych szumów, jak były wcześniej, z tego powodu, że teraz nagrywam przez Reapera. Jest to fakt faktem program do nagrywania streamów, ale widziałem, że trochę mi poprawił jakość aktualnego nagrywania, więc zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, jesteśmy tutaj, pięknie. Ja teraz gram we Froście, bo wcześniej grałem w Unholy. Teraz po tych patchach Frost był lepszy. Znaczy, był dobry do momentu, jak mu nie wzięli i tutaj Conversation zrobili mu na Runic Power 15, a nie na 10, tak jak było wcześniej. Znaczy wiadomo, no dla jednych to jest dobrze, dla jednych nie. No ja osobiście troszkę narzekam, bo jednak 10 a 5 to jest różnica, nie?
Can I help you?
Czekajcie, to był ten, to był ten. To mogę sobie schować, bo to są heirloomy, które są mi niepotrzebne. I właściwie to chyba tyle, co tutaj chciałem zrobić, tak? Zaraz zobaczymy.
Right.
Chyba tak. Z tym swordem wygląda lepiej niż z tym aksem, no taka jest prawda. No i od razu... No ej, co jest? Przecież kliknąłem apply. O, teraz. Ślicznie.
Hey.
Schowmy to. I ogólnie mam tutaj jakieś itemy do transmogów, ale szczerze powiedziawszy nie jest tu nic godnego. Ten sword niestety nie pasuje. No i tutaj mam no głównie właśnie itemy do transmogów, ale to nie wygląda jakoś zbyt korzystnie. Może po prostu kiedyś w przyszłości, jakbym chciał zmienić sobie <clears throat> seta na jakiegoś innego, to... Teraz czekajcie, bo nie wiem, czy zagrać... O, ale zobaczcie, ile ja mam honoru. Myślę, że moglibyśmy się tepnąć do Stormwind i za ten honor kupić te takie monty, wiecie, co tam są. Zaraz wam pokażę, które. Te za honor, takie podstawowe. W ogóle wam się pochwalę, bo udało mi się lotnąć. Znaczy to teraz już nie jest trudne, na Isle of Giants kości się loci teraz, no i można lotnąć 10 tysięcy kości, dokładnie 9999 i za to się dostaje Raptora, który wygląda jak albinos według mnie. Więc Więc wydaje mi się, że fajnie. Za to żadnego smoka nie mam jeszcze jakiegoś konkretnego i latam na tej biednej Onyxii cały czas i ją już plecy bolą. Dobra, uważajmy tu, bo tu jest ten promień ściągający monty i bym spadł i pewnie się zabił. Feldrake. Chciałem właśnie iść polocić jakieś monty, zobaczymy.
Open for business.
No i kurczę, tak, tego mam na pewno. Teraz co, konia czy... Dobra, na razie weźmy sobie... Jezu, co ty robisz, Onyxia? Weźmy sobie na razie konia. A za chwilę i tak pewnie będę miał znowu 2000. Ile mam aktualnie? 1756, to nie ma źle. Ogólnie mam 5k Garrison Resource'ów, to też jest ładnie. Dobra, może wyskoczmy sobie tak for fun na jakiś BG, zobaczymy. O, już jest! <laughs> Też dobrze. Zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście tam się nie zdziwcie, jak będą lagi, bo już się zaczynają pomału. No, widzę, że ktoś się tutaj przerobił na BG. Mamy Monka? Tak, mamy Monka tutaj. W healu, ma się rozumieć? Nie. Depsie. Okej. Mamy dwóch DK. No i teraz tak, ja mam z tych montów, to wam tutaj pokażę. Mam takiego. Brzydki jest strasznie, ale był achievement za niego. No i mój ukochany aktualnie, czyli Guard Night Wolf. Naprawdę go lubię. O, weźmy sobie. I przy okazji jeszcze jednego miałem. O, Red, Red. A tak to nic poza tym. No tego Guard Night Wolfa też mi się udało lotnąć. Bardzo proste, po prostu czekałem chyba z 8 godzin i mi się udało. Do tego mam te jaki są śmieszne. To jest pierwszy taki mont, który jest dosyć realistyczny, jak biegnie. Że rusza się cała postać i mont, a nie tylko, wiecie... Wcześniej to było tak... On ma fajnego w ogóle monta, co to jest za... Już go nie ma. No ale wracając, to właśnie on miał takiego... To on miał takiego dosyć fajnego też monta. Dobra, przygotujmy się. Dawno nie grałem DK-em, więc może być śmiesznie.
Idziemy od razu tam, bo to jest jedna z ważniejszych miejscówek. No ale nie lagujemy, nie lagujemy. Już idą.
That spell isn't ready yet.
O, się lagi zaczęły robić.
Not ready yet. That ability isn't ready. That's still recharging. Not ready yet. That ability isn't ready yet.
Wydaje mi się, że całkiem ładny damage pada tym DK-em.
That ability isn't ready yet.
Tylko gdyby nie te lagi, a ja i tak już gram na low.
Not ready yet. I can't do that. Not ready yet. I can't cast that yet. What a pain. I can't do that.
Nie no, nie możemy się tutaj dać przecież.
That ability isn't ready yet.
Nie, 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 nie. Bez lagów, bez lagów, bez lagów.
Not ready yet.
Jeszcze nie teraz.
I can't do that yet.
Zarzućmy mu.
That ability isn't ready yet. That's still recharging.
Uleczmy się ładnie.
I can't do that. I can't attack.
Chodź tu, gnido.
I can't attack that target.
O, uciekł, uciekł. Ale widzę, że przejmujemy. Więc nie ma źle. Kurde, a przecież ja mam Frostpacta całego tutaj. Znaczy Path of Frosta, no. Pierwszy w damage nie jestem, ale oni mają dwie bazy, tak?
I need a That ability isn't ready yet. Not ready yet.
Nie ma gnido.
That ability isn't ready yet.
Chodź tutaj.
That's still recharging. That spell isn't ready yet. Not ready yet. That's still recharging. I can't do that. Not ready yet. Too far away. I can't do that. That ability isn't ready yet.
Oj, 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 conversation, dawaj.
Ready yet.
No niestety nie udało się. Lipton Ice Tea troszkę. To było niepotrzebne. No, resamy się ładnie, tak jest.
O, tam przejmujemy, tu już mamy. WW. No, pewnie zaraz tutaj mośki przylecą. Mi się wydaje, czy już tu ktoś biegnie. Proszę cię.
I can't do that yet. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. Not ready yet. That ability isn't ready yet. I need to get closer. I can't do that yet. That spell isn't ready yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. It's too far away. That ability isn't ready yet. I can't do that yet.
O Boże.
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. Not ready yet.
Kurde, gdyby nie ten zasrany Rogue, właściwie to chyba Rogue i Warrior. To może bym coś jeszcze wskórał. Dajcie cokolwiek. Dobra, przyszli do nas.
That's still recharging. That spell isn't ready yet. I can't do that yet. Not ready yet. That's still recharging. I can't cast that yet. That's still recharging. I can't cast that yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. I can't do that.
Nie bij mi tutaj typowo.
That ability isn't ready yet. I can't do that yet. Not ready yet.
Wkurza mnie ten Doge u Rogue'y.
Out of range.
Boże, jakie lagi.
That spell isn't ready yet. That ability isn't ready yet.
No ile on jeszcze ma tego Doge'a?
That ability isn't ready yet. Not ready yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. I can't do that yet. I need to get closer. Not ready yet. That ability isn't ready yet.
Szybki połk.
It's too far away. Out of range. I can't cast that yet. It's too far away. That spell isn't ready yet. Out of range. That's still recharging.
No i wybroniliśmy się. Całkiem. Całkiem, całkiem. Coś miałem jeszcze zrobić, ale już teraz nieważne. Czy co, tutaj też nie warto stąd wychodzić. Zostanę tutaj. No ale sam tego nie wybronię, no.
I need a target.
Chodź, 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 chodź.
I can't cast that yet. I can't do that Not ready yet. I need to get closer. That's still recharging. Out of range. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. That spell isn't ready yet. Not ready yet. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. I can't do that yet. I need to get closer. That ability isn't ready yet. I can't cast that yet.
No co jest, Boże Święty?
Isn't ready yet.
O.
I can't do that. That ability isn't ready yet. That spell isn't ready yet. It's too far away. I can't do that yet. Not ready yet. I can't do that yet. That's still recharging. That spell isn't ready yet. Not ready yet.
Uuu. To nie wygląda za dobrze.
That ability isn't ready yet. Not ready yet.
No, nie mówcie, że już nam przejęli, nie? Czemu się tam nie zrespiłem? Ech, niby ugrywamy, ale to wszystko może się zmienić. Tu o dziwo spokojnie. Nie no, flagę mamy tam. To dziwi mnie, dlaczego się tam nie zrespiłem. Już biegnie ten idiota. Dwóch, trzech, wow, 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 wow.
I can't. I can't do that yet. That spell isn't ready yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. That's still recharging. That ability isn't ready yet.
Tak się bije młotki.
Not ready yet. That ability isn't ready yet. I can't cast that yet. I can't do that. That's still recharging. That ability isn't ready yet. Not ready yet. I need to get closer. Too far away. That spell isn't ready yet. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. Out of range. I need to get closer. I can't do that yet.
I can't cast that yet. Not ready yet. That is too far away. That spell isn't ready yet. That ability isn't ready yet.
Dobra. <clears throat> To było trochę słabe też z mojej strony, no ale...
I can't do that yet. That ability isn't ready yet. That is too far away. That's still recharging. Not ready yet. I can't do that. That ability isn't ready yet.
Dobra, posprzątane.
Not ready yet. I can't do that. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. Not ready yet. I can't do that yet.
Ojej. Nie utrzymuję się za dobrze z tym depsem, ale... Co, oni się tu biją czy coś? Nie, ale będą bili mnie zaraz. Tego chętnie sobie tutaj na nich zaczekam. Ojejku.
It's too far away. I can't cast that yet. I'm out of range. Not ready yet. That spell isn't ready yet. That ability isn't ready yet. I need to get closer. Not ready yet. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. I can't cast that yet. That ability isn't ready yet. Not ready yet. That ability
Chodź tu tym warriorem, szmato.
not ready yet. I can't do that. That's still recharging.
No i...
I can't cast that yet.
Go wyleczyli chyba. No, leczy tutaj gnojek jeden. Tak dobrze to wyglądało. 18-0 ma nasz jakiś warrior, ta. A, już nawet nie trzeba. Widzicie, super. Liwujemy z BG. Co my tu mamy? Skrzyneczki 167 honoru i akurat powinno nam starczyć.
Greetings.
Tak pięknie nam starczy aktualnie, no ale nie wiem co, one są brzydkie. Dobra, obojętnie który tutaj z nich. Po prostu, żeby był jakiś mont.
Light bless you.
No one są akurat ohydne, no bądźmy szczerzy. Dobra, ja myślę, że na tym BG akurat skończymy odcinek. Wiem, że taki no co, no bez sensu. Jedno BG zagrane i już kończy. Ale z drugiej strony nie ma sensu nagrywać dłuższych. Ten już też pewnie będzie miał z 30 minut jak nic. Czekajcie. Posprzedaję to, co się tutaj da. No i właściwie to tyle. O, mam skrzyneczkę w ogóle. Nie wiem, może się na Ashran przejdę.
O, chyba tak zrobię, ale chyba pójdę Hunterem, więc widzimy się w następnym odcinku.
What can I do for you?
Do zobaczenia i cześć!
For the Alliance.